Ze względu na zaistniałą sytuację zgodziłem się zostać przywódcą kraju, ale nie będę prezydentem. Ja zostaję królem. Bo w ogóle takie bycie królem musi być naprawdę fajne. Możesz podchodzić ze zrozumieniem do swoich poddanych. Możesz wypluwać z siebie charyzmatyczne orędzia do ludu. No i wreszcie możesz zabawiać się z królową.
Uwa.
A jak cię zaatakują, to wywieszasz białą flagę i królestwo upada i nikt o tobie nie pamięta. Jesteście w dobrych rękach. Nie powiedział żaden polityk nigdy. Królu złoty zapytacie, skąd u ciebie ten bakcyl do monarchii? Oczywiście osobom, które nie są na odpowiednim poziomie intelektualnym, muszę wyjaśnić te komediowe złoto. Bakcyl to coś, czym można się zarazić, na przykład wirus, a monarchię reprezentuje korona. Koronawirus. To wszystko dzieje się za sprawą gry Yes, Your Grace, która w największym skrócie jest symulatorem średniowiecznego króla zmagającego się z największymi problemami. Wrogie armie, wkurzeni wieśniacy. Yes, Your Grace jest grą, jak rozumiem, stworzoną przez polskie niewielkie studio, która koncentruje się właśnie na zarządzaniu królestwem. To zostało zorganizowane poprzez zderzenie dwóch, powiedzmy to, gatunków. Z jednej strony mamy grę przygodówkową, tak jest zorganizowany interfejs tej gry, z popularnym dzisiaj elementem zarządzania, przez który grę możemy przegrać, jeżeli nie będziemy odpowiednio racjonalni i pomysłowi. Na przykład jeżeli wydamy wszystkie pieniądze, no to przegrywamy z braku pieniędzy. Gra jest podzielona na tygodnie. Każdego tygodnia przychodzą do nas nowi petenci, których przyjmujemy w sali tronowej i którzy zwykle mają do nas jakieś uwagi. Możemy spełnić ich żądania, możemy odesłać ich z kwitkiem. To wszystko będzie wpływało na to, jak wygląda sytuacja królestwa, zobrazowana za pomocą takich wskaźników jak złoto, zasoby, wojsko, czy chociażby właśnie zadowolenie poddanych. Tak naprawdę jednak kluczowy jest tutaj wątek fabularny, w którym sytuację obserwujemy z perspektywy króla, który wraz ze swoją królową ma trzy córki. Jedna z tych córek została lata temu obiecana władcy barbarzyńskiego ludu, z którym nasze państwo od zawsze jest na jakiejś wojennej ścieżce. Władca tego barbarzyńskiego ludu zapowiedział swoje przybycie, więc mamy kilkadziesiąt tygodni na to, żeby przygotować się na wojnę, to znaczy zebrać odpowiednią ilość wojska i zapewnić sobie sojuszników. W ramach reagowania na potrzeby poddanych możemy wykorzystać naszych agentów, generała, wiedźmę i łowcę, jeżeli odblokujemy ich, po to, żeby rozwiązali problemy. Możemy też ich wysłać do okolicznych wiosek i w ten sposób zdobywać dodatkowe zasoby. W ramach podsumowania każdego tygodnia możemy też określić, na co chcemy wydać pieniądze. Cały ten element zarządzania jest zorganizowany na bardzo prostym poziomie, nie musicie tutaj obawiać się gry w stylu Europa Universalis cztery, więc raczej skupiamy się na naszym nadrzędnym zadaniu, czyli próbie przekonania do siebie sojuszników. Problem polega oczywiście na tym, że każdy z lordów jest uwikłany w jakieś intrygi, w jakąś sieć relacji z innymi ludźmi. W praktyce sprowadza się to do tego, że spełniamy jakieś zachcianki sojuszników, żeby do nas dołączyli, na przykład sprzedajemy im obrazy z naszej sypialni, a z drugiej strony próbujemy nie dać się oszukać ze strony poddanych, którzy czasem mają realne problemy, a innym razem próbują wyciągnąć trochę złota z naszego skarbca.
Bo Boston wa.
It bosom whack.
Zapomniałem chyba dodać, że te królestwo według moich wszelkich obserwacji i analiz prawdopodobnie jest średniowieczną Polską. Mamy na przykład obraz bociana w sypialni, mamy nazwy wiosek, które brzmią zaskakująco polsko. Na ekranie startowym możemy posłuchać polskiej ludowej piosenki. No i gra ma także
Tragiczną polską lokalizację z tekstami w stylu Witch wysłano.
Jakim prawem Polacy robią taką polską we... Nie no, oczywiście żartowałem, to jest małe studio, więc można wybaczyć takie małe potknięcia, tym bardziej, że one w niczym nie przeszkadzają. Natomiast skupiłbym się na tym, co jest fajnego w całej tej grze, bo oczywiście sam symulator zarządzania królem, królestwem brzmi jak coś fajnego, ale ta gra jednak jest bardziej specyficzna. Nie chodzi tutaj tylko o element przesuwania zasobów i takiego bezosobowego rozstrzygania sporów. Wyobrażam sobie, że z tej gry można by wyciągnąć te wszystkie elementy zarządzania królestwem i zrobić z tego klasyczną przygodówkę, ale to prawdopodobnie nie byłoby aż tak ciekawe. Ten element zarządzania, nawet jeżeli nie jest bardzo rozbudowany, przynosi bowiem nowe spojrzenie na sam gatunek przygodówki, ale też samą tematykę. O ile zwykła przygodówka polega na tym, że polujemy na piksele, żeby wyłapać na ekranie przedmiot, na który trzeba kliknąć i go zbadać i podnieść i połączyć z innym, tak tutaj bardziej polujemy na okazję, żeby polować na piksele, bo tak naprawdę większość elementów, które możemy zrobić, wymaga albo czasu, albo zasobów, albo złota, albo koneksji. Rozwiązywanie pewnych intryg, rozwiązywanie wątków fabularnych, doprowadzanie do tego, żeby sojusznicy przyłączyli się do nas, wymaga więc rozłożenia tego wszystkiego w czasie i planowania taktycznego. Jest to więc trochę takie bardziej realistyczne podejście do przygodówki, jakkolwiek głupio to nie brzmi, w tym znaczeniu, że jeżeli chcemy przekonać do siebie jakiegoś sojusznika, to rzeczywiście musimy rozwiązać jakiś jego problem. Na przykład problem tego, że jeden z kupców w królestwie próbuje sprzedawać tajemniczy pyłek, który jest po prostu narkotykiem. Jeden z lordów jest za tym, żeby sprzedawać ten pyłek i zarobić więcej, drugi natomiast jest za tym, żeby zdelegalizować te średniowieczne dopalacze. Jeżeli staniemy po jednej stronie, zyskamy tego sprzymierzeńca, jego wojsko, jego złoto, ale stracimy dostęp do tego drugiego. I po drodze mogą pojawić się dodatkowe problemy, bo na przykład ten kupiec, który odwróci się od sprzedawcy pyłku, ma problem z tym, żeby w ogóle utrzymać się na rynku, więc po tym jak mu pomogliśmy, wybraliśmy drogę wolną od narkotyków, to na przykład okaże się, że on nie będzie miał dla nas zysków, że to my będziemy musieli mu pomagać finansowo. Wyważenie takiej sieci intryg, żeby nie zirytować gracza, który chce poznać przede wszystkim historię króla i, i te tło fabularne, może być rzeczywiście trudne, tym bardziej, że ta gra prowadzi do faktycznych bitew i jeżeli się do nich nie przygotujemy odpowiednio, no to możemy przegrać i wtedy musimy zacząć grę od nowa, z tego co rozumiem. Mimo tego wydaje mi się, że twórcom Yes Your Grace udało się to zrobić całkiem dobrze, bo z jednej strony mamy te poczucie bycia królem, który podejmuje jakieś decyzje i próbuje utrzymać te królestwo na dobrym torze, z drugiej strony jest mnóstwo przeszkód, mnóstwo nieoczekiwanych sytuacji, mnóstwo zwrotów akcji, a z trzeciej strony zwykle mamy na tyle opcji w tym systemie, że podejmując jakieś małe kompromisy, jesteśmy w stanie wykaraskać się z problemów, a jeżeli problemy okażą się bez wyjścia, no to wtedy w waszej sali tronowej pojawi się bankier, który zaproponuje wam kredycik. O, jaki fajny kotek!
Pogłaszczę go.
K. K.
Zakazuję kotów.
Tym, co najbardziej zaimponowało mi w Yes You Are Grace, jest oczywiście fotorealistyczna grafika, krajobrazy lepsze niż w Skyrimie, sceny bitew, rozbuchana erotyka, otwarty świat złożony z czterech lokacji, po których można chodzić. A tak serio, bo chociaż śmieję się z grafiki, to gra jest raczej urocza i nie mam się tutaj czego przyczepić, jeśli chodzi o oprawę audiowizualną, jest bardzo dobra. To, co szczerze zaskoczyło mnie pozytywnie, to tematyka. Z jednej strony to jest takie dobre, bezpieczne podejście, w tym sensie, że gra traktuje siebie samą dość lekko, jest tutaj dużo scen z przymrużeniem oka, jakieś zabawne, lekkie, powracające motywy, na przykład to, że najmłodsza córka króla znajduje sobie coraz to dziwniejsze zwierzaki, którymi opiekuje się w zamku, ale pokazuje też patologiczną stronę rządzenia i całej tej sytuacji. Jedną z takich pierwszych trudnych decyzji, jaką musimy podjąć, przynajmniej chyba musimy, ja ją podjąłem, być może <laughs> zrobiłem źle po prostu, jest konieczność oddania ręki córki jednemu z sojuszników, który może wspomóc nas swoją ogromną armią i taki właśnie stawia warunek, że nasza córka ożeni się z jego synem. No i oczywiście jak przystało na te czasy i ten system, oddajemy rękę córki bez zapytania jej nawet o zgodę. Robimy to dlatego, że musimy, wybieramy te mniejsze zło, żeby uratować królestwo, jak przynajmniej my nie mamy. Gra ma taki fajny styl pisania tego typu historii w takich trzech aktach, powiedziałbym. Oczywiście ten pierwszy akt to jest ten trudny wybór, wiemy, że robimy coś, czego nie powinniśmy, że działamy wbrew sobie trochę, no i taka jest też reakcja tej córki, ona jest zła na nas, zamyka się w pokoju, oczywiście wszystko wygląda na to, że pójdzie źle. Później gra daje nam takie poczucie, że może jednak to nie była taka tragiczna decyzja, no bo ta córka w końcu rozumie tą sytuację, chce mimo wszystko pomóc i, i jakoś ma nadzieję, że wszystko się ułoży. Kiedy już wyjedzie ze swoim nowym mężem, możemy nawet napisać list i powiedzieć, że zapomniała kapci. Później, kiedy przychodzi ten trzeci akt, kiedy poznajemy całą prawdę odnośnie tych wszystkich wydarzeń, to nagle okazuje się, że cała ta decyzja może nie była taka dobra i że samo rządzenie, cały ten system, władza może wcale nie są takie świetlane. Nie chcę tutaj zdradzać szczegółów fabularnych, bo to są rzeczy, które można sobie odkryć. Zaskoczyło mnie natomiast to, jak dużo tutaj jest takich mrocznych historii pod tymi żartobliwymi akcentami. No bo wiecie, to jest jedna z tych gier, w których możemy na przykład kupić od wędrownego kupca koguta, który za każdym razem, kiedy ktoś w sali tronowej powie kłamstwo, to wydaje z siebie dźwięki. No ogólnie taka radosna gra, a jednak jest historia, nie wiem, rycerza, który kiedyś był dumny i, i potężny i, i wygrywał bitwy, ale który na starość zaczął pić i się stoczył i dopuszcza się przemocy domowej. Niektórzy lordowie sprawiają wrażenie przyjemnych, ale tak naprawdę skrywają jakieś mroczne sekrety, są zawistni i brutalni. I najgorsze jest to, że kiedy będziemy próbowali zareagować na to w naturalny, ludzki sposób, to znaczy próbować przerwać tę patologiczną sytuację, to najczęściej to wszystko rykoszetuje przeciwko nam i znajdujemy się w jeszcze gorszej sytuacji. Zaczyna to brzmieć dość depresyjnie jak na taką przyjemną wizualnie i radosną grę, ale szczerze powiem, że wiele scenariuszy tutaj prowadzi do takiego niezbyt pozytywnego zakończenia. No bo co to jest za wygranie bitwy, skoro straciłeś w niej dziewięćdziesiąt pięć procent wojska? Albo co to jest za sojusz z jakimś lordem, skoro wepchnąłeś swoją córkę w toksyczny związek, w którym ona cierpi, ale nawet nie chce się do tego przyznać, bo nie chce cię zawieść i zepsuć tego sojuszu.
Ta radosna gra o głaskaniu zwierząt i bawieniu się w króla jest dość smutna. To może ja jednak nie będę królem. Nie, żartowałem. Władza to nie, nie, nie rezygnuję się z tego. Yes, Your Grace jest bardzo fajną grą, która owszem cierpi na parę drobnych problemów, pewne niedociągnięcia interfejsowe, na przykład wyjście z sali tronowej sprawiało mi dużo problemów. Interfejs wysyłania agentów na zwiad dziwnie zorganizowany, nigdy nie wiedziałem, gdzie mój generał jest i co się dzieje. I parę takich pomniejszych rzeczy, gdzie ten element zarządzania jest na tyle skondensowany, że ogranicza nam pewne możliwości i są takie tygodnie, że nic nie możemy zrobić tak naprawdę, bo nie mamy zasobów ani złota. Ale w ogólnym rozrachunku ten element zarządzania, mimo że jest nieskomplikowany, wprowadza bardzo fajny klimat, sprawia, że nie gramy w zwykłą przygodówkę o przeklikiwaniu ekranu, tylko w grę, w której musimy zastanowić się nad tym, jak poprowadzić królestwo i przekonać do siebie potencjalnych sojuszników. Nad tym wszystkim unosi się natomiast ten fajny klimat i bardzo fajnie napisana historia, która z jednej strony jest radosna i prosta, ale z drugiej strony zawiera sobie elementy mroku, które dodają temu wszystkiemu głębi, a także pewnej refleksji nad samym sprawowaniem władzy, nad władzą samą w sobie i tym, jakie to niesie ze sobą konsekwencje. Fajnie, że udało się zawrzeć takie elementy w grze, która mogła być tylko prostą, radosną produkcją, jak, nie wiem, Stardew Valley, Graveyard Keeper. Tam chyba takich poważnych tematów nie uświadczymy. Przynajmniej ja nie pamiętam, ale te gry są aktualizowane tak często, że może dodali tam D L C pod tytułem Patologie i dramaty. Ale dobra, bo ja muszę rozplanować mój dwór i wybrać potencjalnych doradców, którzy mi pomogą w rządzeniu. Możecie odejść. Dobrze, sprawdźmy może listę ludzi, których musimy ogarnąć. Tak, Błazen. E, to będzie Arasz. E, generał, który będzie sprawował pieczę nad armią. Mm, to Gambrinus, no bo on przeczytał wiele książek o drugiej wojnie, może się to w końcu do czegoś przyda. Strażnik Lochu i Kat. Fangoten? Człowiek, który będzie mnie wachlował. Co wy tu jeszcze robicie? Straż! Wyprowadzić tych wieśniaków!